Proszę nam powiedzieć, co to jest wirus, bo wirus to nie jest byt żyjący, prawda? To jest, z tego co ja wyczytałam, to jest jakieś białko otoczone tłuszczem i...
To znaczy to wirus tak naprawdę to jest kawałeczek D N A albo R N A, czyli on zawiera geny. Te geny są otoczone jakąś otoczką i w zależności od typów różnych wirusów to wygląda inaczej.
Mhm.
No, wszyscy już teraz wiemy, jak wygląda koronawirus, prawda? Ma takie antenki na zewnątrz, to każde dziecko już wie, że koronawirus wygląda jak malina, ma fioletowe czy różowe antenki.
No tak, to już tak.
No i to jest właśnie ta otoczka i na tej otoczce są różne elementy, które pozwalają wirusowi wniknąć do naszych komórek. To znaczy on używa tych, tych antenek, powiedzmy, do tego, żeby się przyczepić do elementów komórki, do elementów, które się nazywają receptorem, czyli ten receptor wiąże cząsteczki tego wirusa, ten wirus wchodzi do komórki i uwalnia swoje geny.
Mhm.
I w momencie, kiedy on uwalnia swoje geny, komórka produkuje materiał genetyczny wirusa, czyli reprodukuje, replikuje tego wirusa i w zależności od wirusu ten wirus się rozprzestrzenia lub nie. Ten koronawirus akurat się rozprzestrzenia, on trafia głównie do komórek płuc i teraz już wiadomo, że do serca i no, jest bardzo brutalny dla komórek płuc i serca w tym momencie.